Witam serdecznie wszystkich miłośników perfum. Chcę się Wam dzisiaj pochwalić moimi nowymi nabytkami. Nie ma ich bardzo dużo, ale są bardzo ciekawe. Przynajmniej dla mnie. Zacznę od flakonu, który doskonale leży w rękach. O, przepraszam. Mam nadzieję, że nie ogłuchliście w tym momencie. To jest ten flakon <laughs> Yardleya. No, kocham tę markę, no, po prostu ją kocham. Pięknie, słuchajcie, on cudownie leży w rękach. No, ręce od razu widać, że dzisiaj byłam na lawendzie po prostu, więc to widać po paznokciach. Kochani, aprilviolets, czyli fiołki kwietniowe. Kiedy powącha się korek, on pachnie rzeczywiście jak fiołki kwietniowe, ale po naniesieniu na skórę, po aplikacji rzeczywiście ludzie mówią, że jest taki, się robi sztuczny, plastikowy. On ma coś takiego, co... Ops. Jeszcze raz muszę sobie to powąchać. No, w pierwszej chwili mogę powiedzieć tak, nuta głowy nie jest jeszcze taka tragiczna jak nuta serca. A tu Wam od razu pokażę kartonik. To jest produkt z drugiej ręki kupiony. Od dziewczyny, która naprawdę umie wyłapywać takie skarby. Pozdrawiam Cię, Iwonko. Super. I dostałam też w prezencie. Może jeszcze tył pokażę. Aprilviolets. Jeszcze miała do kupienia Irysa, ale ja Irysa kupiłam wcześniej, ale nie wiem, czego też nie kupię, bo to jest po prostu inny flakon. I dostałam za to w prezencie jeszcze, teraz Wam pokażę próbeczki. Więc tak, Vendetta pour Homme Valentino, właśnie naniosłam sobie tu na nadgarstek bardzo ciekawe męskie perfumy. Takie lekko animalne, lekko ocieplające, ale nie ma tej słodkiej nuty, która jest taka modna i zdominowała, chociaż moim zdaniem mają taki orientalny charakter. I próbka Sary Jessica Parker Covet, które w tej chwili są takie modne i pojawiły się i powiem Wam w takim zielonym flakonie i one nawet ten soczek, czyli płyn mają zielony, bo to widać nawet na podstawie tej próbki i to nie są perfumy dla grzecznych dziewczynek. One są dokładnie takie jak ten flakon, taka specyficzna, ciepła zieleń. Bardzo szczególne perfumy dla osoby wymagającej. I jeszcze próbka, tylko właśnie ja już, słuchajcie, naprawdę słabo widzę. Biorę tarą, szkło powiększające. Już Wam mówię, Ramon Bejar, Behar pewnie. I bardzo ładnie się nazywają magnumiris. Wąchałam je, ale muszę jeszcze raz, może jeszcze raz na te fiołki. O, i teraz zaczyna się ta gorsza, po dosłownie 2-3 minutach, ta gorsza część tego fiołka, ale powiem Wam, tych fiołków kwietniowych.
One za pół godziny, 40 minut, czyli nuta bazy, bardzo się zmieniają i pachną ładnie. A ja już wąchałam fiołki od Penhaligonsa, od Annick Goutal, od L'Artisana. Także no coś tam o tych fiołkach jakieś zdanie wyrobione mam. Wiem, że fiołki zrobić trudno, ale wracając do tego Ramona, Iris. No Iris jest może tak na otwartą dłoń, bo już nie mam gdzie. Może was smaruję. Bardzo ciekawy, rzeczywiście Irys Magnum. Zaczyna się nutami świeżymi. W ogóle tak naprawdę mało irysowy, przynajmniej na razie. Ale poczekajmy jeszcze chwilę i pokażę Wam ostatni mój nabytek. Dostałam od chłopaka, który u mnie komentuje. Jego ulubione perfumy. Kupił, to znaczy tak, dostał próbkę, potem sobie kupił flakon i wysłał mi tą próbkę z prośbą, żebym zajęła stanowisko. Kojarzycie to. Ważne, wielkie dzieło. Przepraszam za paznokcie. Po pracy w ziemi ciężko jest. Ciężko jest po prostu. O takie rzeczy najprostsze. Więc kochani, zajmuję stanowisko. To są perfumy absolutnie nowoczesne. To są perfumy, które są ważne i mam wrażenie, że osoby, które recenzowały te perfumy, nie zrozumiały ich charakteru, chociaż one się wydają bardzo proste. Niektórzy wręcz narzekają, że to są takie oczywiste perfumy. Zrobię na pewno o nich osobny film. Wszystkiego nie powiem jeszcze. Ale znalazłam coś, co być może niewielu recenzentów zauważyło, może wcale nie zauważono do tej pory, a co jest takie moim zdaniem istotne i na wierzchu. Chociaż to mogłam nie oglądać wszystkich filmów, więc przyznaję się. Więc wącham jeszcze raz ten irys. No bardzo ciekawe podejście do irysa. Nie jest to zapach jednonutowy niewątpliwie. No ciekawe. To są moje nabytki. Aha, jeszcze chcę Wam jedną rzecz pokazać. Kupiłam kwiatuszki, myślałam, że to jest Bluebell Penhaligonsa. Chyba nie. A może tak. Wygląda podobnie, bo niestety są tu kolory mieszane. Jest tu jakaś różowy i biały, a ja potrzebuję tych fioletowych. Wiem, że to jest hiacyntowiec tak naprawdę. Tu jest cebulica. No gdybyście gdzieś wiedzieli, gdzie można kupić hiacyntowiec, to ja bym chętnie kupiła. Bluebell mnie po prostu urzekły. Chciałabym je mieć w ogródku. Myślę, że u nas dałyby radę. No taką mam nadzieję. I to by było na tyle z moich zdobyczy. I idzie do mnie coś ładnego i dużego. Zrobiłam sobie ostatnio urodziny, można powiedzieć. A za 10 dni będą urodziny bloga, drugie, więc może można to potraktować jako takie prezenty na urodziny bloga. Jeszcze idzie coś, no bardzo, bardzo zacnego. A może jeszcze się zdecyduję na jakieś unikalne produkty. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Jeśli Wy zdobyliście ostatnio coś unikalnego, zapachowego albo około perfumowego, to podzielcie się wrażeniami. Posłucham chętnie, chociaż pewnie będę zazdrościć. Nie mam na to wpływu. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!